To, że Łomża jest miastem elek, czyli samochodów do nauki jazdy, wie każdy. Ale czy wszystkim to się podoba? O zdanie na ten temat zapytałam przechodniów łomżyńskich ulic.
To bardzo dużo jest tutaj tych samochodzików na tej naszej drodze. Tutaj ciężko czasami przejechać, bo tylko eLki, no i co? Tu jest, ja patrzę, że nie tylko z naszego regionu, tylko jest tutaj i Olsztyn rejestracje z innych, no po prostu miejscowości.
Pewno przeszkadzają, jako kierowcy przeszkadzają, no ale muszą być, no. Muszą się uczyć.
Za dużo ich, to widać. To widać i nikt z tym nic nie chce zrobić.
Myślę, że jest to bardzo uciążliwe, zwłaszcza że przyjeżdżają eLki z całego województwa podlaskiego. Tutaj się uczą, tutaj zdają egzaminy, co prawda, ale no jest to uciążliwe, no powinny być wytyczone jakieś godziny jazdy dla tych samochodów.
Nie można przejechać, nie można wyjechać z ronda, ze skrzyżowania. Myślę, że ci, co uczą jeździć, tych świeżych kierowców, powinni ich w takich newralgicznych punktach pouczyć, pomóc im, żeby zjechać z tego ronda na przykład szybciej, żeby kierowców innych nie blokować. Powinno miasto zająć się sprawą, bo utrudniają bardzo, bardzo życie w godzinach szczytu.
Przeszkadzają, ale z tym się nie da nic zrobić. Zakazu przecież nie można im wprowadzić. Najgorsze to, że przyjeżdżają z obcych miast, bo naszych łomżyńskich jest, podejrzewam, niewiele. 10% tego, co się porusza.
No, zdanie mam takie, że przeszkadzać to mi przeszkadzają, bo cały czas krążę tu, jeżdżę naokoło. No ale cóż zrobić, no przecież muszą zdawać egzaminy i cieszmy się, że ludzie zdają u nas egzaminy. Więcej jest ludzi, przyjeżdżają skądś, z Kolna, z okolicznych miasteczek małych, no i chyba trzeba się z tego cieszyć i trzeba przeżyć to jakoś.
Nie jestem wściekły, jestem wyluzowany, nie przeszkadzają mi oni, wręcz cieszę się, że są u nas.
Wolniej się jeździ.
Tak, wolniej się jeździ. Tak, także zapraszamy. Niech młodzi się kształcą u nas.
Nie wiedzą, kiedy mają skręcić, czy się zatrzymać, czy nie, i to tak trochę to nerwowo wygląda wszystko, nie? Jak człowiek za nim jedzie, to wtedy jest niebezpieczne.
Jest ich dużo, ale w ogóle mi to nie przeszkadza.
Ja rozumiem, bo jestem sama młodym kierowcą, niedawno jeździłam Elko i trochę ich rozumiem, ale jest ich masakrycznie dużo. No, trochę utrudniają czasami.
Wolę się nie wypowiadać.
W godzinach szczytu za dużo ich jest. Każdemu przeszkadza, no ale wiadomo, każdy z nas się uczył.
Wniosek z tego i tak jest jeden. Czy nam się to podoba, czy nie, eLki były, są i będą.